10 najlepszych lotniskowców na świecie. Miejsce 10 Admirał Kuzniecow To radziecki, następnie rosyjski lotniskowiec. Znajdujący się w służbie od 1991 roku. Jedyny zbudowany okręt projektu 11435, klasyfikowany oficjalnie jako ciężki krążownik lotniczy. Wyporność okrętu wynosi 60 tysięcy ton i mierzy 306 metrów. W toku budowy nosił kolejno imiona Riga, Leonid Breżniew i Tbilisi. Jest to pierwszy i jedyny klasyczny lotniskowiec zbudowany dla marynarki ZSL lub Marynarki Wojennej Rosji. W momencie wejścia do służby był największym okrętem zbudowanym w Europie. Wyróżnia się tym, że był pierwszym lotniskowcem przystosowanym do przenoszenia nowoczesnych samolotów odrzutowych, konwencjonalnego startu bez użycia katapulty, a przy pomocy skoczni, system Stobar. Z tego powodu, pomimo swojej wielkości, okręt dysponuje jednak umiarkowaną siłą bojową, gdyż asortyment przenoszonych samolotów oraz masa ich uzbrojenia są ograniczone. Na gotowości bojowej okrętu przez większość służby negatywnie odbijały się również kłopoty finansowe Rosji i pomimo możliwości przenoszenia do 50 statków powietrznych w praktyce bazuje na nim nie więcej niż 30 samolotów i śmigłowców. Zadebiutował bojowo w listopadzie 2016 roku podczas interwencji w wojnie domowej w Syrii. Od 2017 roku znajduje się w remoncie przebiegającym z przeszkodami. Półbliźniaczym okrętem projektu 11436 jest pierwszy chiński lotniskowiec Liaoning. Miejsce 9. Kawor. To włoski lekki lotniskowiec wielozadaniowy w służbie od 2009 roku okręt flagowy włoskiej marynarki wojennej. Wyporność okrętu wynosi 27 tysięcy ton i mierzy 224 metry. Wymiary hangaru pozwalają przenosić tam zarówno część grupy lotniczej, jak i alternatywnie do 24 czołgów podstawowych. Maksymalnie można tam zmieścić 16 samolotów. Na pokładzie lotniczym można zaparkować 24 samoloty lub śmigłowce. Łącznie może przenosić do 40 samolotów. W 2018 roku okręt przeszedł modernizację w celu dostosowania go do operowania samolotów F-35B. Uzbrojenie lotniskowca składa się z systemu obejmującego 32 wyrzutnie rakietowe pionowego startu dla rakiet przeciwlotniczych Aster 15 o zasięgu 30 km oraz zdwojony system AEM Dardo F kierujący ogniem dwóch armat uniwersalnych Otto Melara Super Rapid kalibru 76 mm i trzech działek automatycznych Otto Melara Erlikon kalibru 25 mm miejsce 8 INS Vikramaditya to współczesny lotniskowiec Marynarki Wojennej Indii, przebudowany z radzieckiego krążownika lotniczego projektu 11434. Wyporność okrętu wynosi 44,5 tysiąca ton i mierzy 284 metry. Okręt zbudowany w Mikołajowie, wszedł do służby w 1987 roku we flocie północnej Marynarki Wojennej ZSRR pod nazwą Baku, następnie służył. We flocie Rosji pod nazwą admirał Gorszkow. Przenosił wówczas śmigłowce i samoloty pionowego startu i lądowania. Był jedynym okrętem projektu 11434, stanowiącego ostateczne rozwinięcie radzieckich krążowników lotniczych, projektu 1143 typu Kijew. Od połowy lat 90. znajdował się w remoncie, po czym w 2004 roku został sprzedany Indiom, którym został przekazany w 2013 roku po przebudowie na konwencjonalny lotniskowiec. Przenosi około 30 samolotów i śmigłowców. Jego główne wyposażenie stanowią obecnie samoloty MiG-29K, startujące przy pomocy skoczni. Pozostaje okrętem flagowym Marynarki Indii i jednym z obecnie dwóch lotniskowców. Miejsce siódme Ins Vikrant To współczesny indyjski lotniskowiec pierwszy okręt tej klasy wybudowany w Indiach, którego konstrukcja została opracowana przy udziale przedsiębiorstw zachodnich. Ma wyporność 43 000 ton i długość 262 metry. Jednostka została zwodowana w 2013 roku. Ma przenosić 40 samolotów i śmigłowców. Koszt budowy szacowano na około 3 miliardy dolarów. Budowa okrętu uznana została za symbol możliwości i samowystarczalności przemysłu indyjskiego, aczkolwiek szereg kluczowych elementów pochodzi od dostawców zagranicznych. W szczególności napęd i radary. Wikrant posiada uzbrojenie obronne. W postaci 32 pionowych wyrzutni izraelskich pocisków przeciwlotniczych bliskiego zasięgu Barak 8. Uzbrojenie to uzupełniają cztery rosyjskie zestawy artyleryjskie obrony bezpośredniej AK-630 z kierowanym radarowo działkiem rotacyjnym kalibru 30 mm. Według niektórych informacji, uzbrojenie mają także stanowić cztery automatyczne armaty uniwersalne Otomelara 76. 6 mm. Miejsce szóste. Charles de Gaulle. To współczesny francuski lotniskowiec o napędzie atomowym, pozostający w służbie od 2001 roku, okręt flagowy francuskiej marynarki wojennej. Ma wyporność 42 tysiące ton i długość 262 metry. Zbudowany we Francji, wodowany w 1994 roku i ukończony w 2000 roku jako pojedynczy okręt, jest jedynym zbudowanym i używanym na świecie, poza USA atomowym lotniskowcem oraz jedynym francuskim lotniskowcem w służbie. Według stanu na 2024 rok przenosi do 40 samolotów i śmigłowców, głównie myśliwce wielozadaniowe Dasora FLM, startujące przy pomocy dwóch katapult parowych. System Katobar. Sam lotniskowiec jest uzbrojony w pociski przeciwlotnicze średniego i bliskiego zasięgu, Aster 15 i Mistral oraz działka automatyczne. Od 2001 roku brał udział wielokrotnie w działaniach bojowych nad Afganistanem, Libią i przeciwko państwu islamskiemu. Ma pozostać w służbie do 2038 roku. Miejsce 5. HMS Queen Elizabeth To współczesny brytyjski lotniskowiec, druga i główna jednostka typu Queen Elizabeth. Ma wyporność 65 000 ton i długość 280 metrów. Wszedł do służby w Royal Navy w 2017 roku. Przenosi około 40 samolotów i śmigłowców wraz z bliźniaczym Prince of Wales Stanowią największe okręty zbudowane dla marynarki brytyjskiej oraz jej jedyne lotniskowce. Koszty programu wynosiły 6,2 miliarda funtów za oba okręty. Okręty w układzie Stowl są przystosowane do operowania z nich nowych samolotów pionowego i krótkiego startu i lądowania przy pomocy skoczni dziobowej. Jako samolot już w 2002 roku wskazano amerykański myśliwiec wielozadaniowy Lockheed F-35B Lightning II. Projektowanie i budowa lotniskowców zostały zlecone konsorcjum Aircraft Carrier Alliance, tworzonemu głównie przez przedsiębiorstwa BAE Systems i TAILS UK. Hangar może pomieścić 20 samolotów F-35. Przewidywana grupa lotnicza w razie działań wojennych do celów uderzeniowych może liczyć 36 myśliwców F-35 Lightning II i 4 śmigłowce Merlin. Normalnie w czasie pokoju ma stacjonować 12 samolotów. Miejsce czwarte. Shandong. To chiński współczesny lotniskowiec w służbie od 2019 roku będący pierwszym lotniskowcem zbudowany w Chińskiej Republice Ludowej stanowi jedyny zbudowany okręt typu 001A ma wyporność 70 000 ton i długość 315 metrów. Stanowi ulepszoną kopię okrętu typu 001 Liaoning, będącego wykończonym w Chinach okrętem radzieckiego projektu 11435 typu Admirał Kuzniecow. Po zakupie od Ukrainy nieukończonego kadłuba rząd chiński zdecydował o ukończeniu go jako lotniskowiec typu 001, a nadto o budowie drugiej jednostki na jej wzór już samodzielnie w Chinach. Właśnie lotniskowca Shandong grupa lotnicza ma się składać z 36 myśliwców wielozadaniowych Shenyang J15, 8 śmigłowców transportowych Changhe Z18 i 4 śmigłowców poszukiwawczo-ratowniczych. Harbin Z9. Według niektórych informacji, okręt przenosi do 44 statków powietrznych. Uzbrojenie okrętu stanowią trzy zestawy artyleryjskie, obrony bezpośredniej, z siedmiolufowymi działkami kalibru 30 mm oraz trzy 18-prowadnicowe wyrzutnie kierowanych pocisków rakietowych HQ-10. Miejsce trzecie: USS George W. Bush. To amerykański lotniskowiec z napędem atomowym, dziesiąty i ostatni okręt typu Nimitz, nazwany na cześć 41. prezydenta Stanów Zjednoczonych, Georgia W. Busha. Okręt wszedł do służby 10 stycznia 2009 roku. Lotniskowce tego typu mają wyporność 105 000 ton i długość 333 m. Lotniskowce typu Nimitz zaczęto wprowadzać do służby w 1975 roku. USS Nimitz są to największe okręty wojenne świata, które tworzą w chwili obecnej trzon sił nawodnych Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych. Skład skrzydła bojowego jest dostosowywany do misji. Standardowa obsada wielozadaniowa jest mieszanką FA-18 Hornet, FA-18 Super Hornet, EA-6 Prowler, E-2 Hawkeye i SH-60 Seahawk. I liczy około 60 maszyn. Może jednak być zastąpiona bardziej wyspecjalizowaną grupą samolotów lub śmigłowców, a liczba maszyn może być zwiększana w zależności od okrętu do około 85 do 130 sztuk. W czasie pokoju takie lotniskowce mogą stanowić czynnik odstraszający i służą do demonstracji siły. W wypadku walk mogą zarówno prowadzić operacje zwalczania floty przeciwnika, chronić własne lub sojusznicze okręty i statki handlowe, jak i zapewniać panowanie w powietrzu i wykonywać uderzenie na cele lądowe. Miejsce drugie Fujian. Lotniskowiec Fujian, który w całości zaprojektowano i zbudowano w Chinach. Po raz pierwszy został pokazany publicznie w czerwcu 2022 roku. Fujian typu 003 jest trzecim lotniskowcem w chińskiej flocie i największym oraz według Chin najbardziej zaawansowanym, który ma stanowić kamień milowy w chińskiej marynarce wojennej. Wyporność okrętu według różnych źródeł szacuje się na około 85 tysięcy ton. Długość okrętu wynosi około 320 metrów i ma 72 metry szerokości. Więc jest porównywalny do amerykańskiego lotniskowca klasy Nimitz. Lotniskowiec jest napędzany przez turbiny parowe, zasilane przez 8 kotłów o łącznej mocy 220 tysięcy koni mechanicznych. Poza amerykańskim lotniskowcem klasy Ford Fujian będzie jedynym lotniskowcem na świecie wyposażonym w najnowszy elektromagnetyczny system startu samolotów EMALS. Dziś samoloty startujące ze starszych chińskich lotniskowców korzystają z rampy startowej, co ogranicza liczbę maszyn na pokładzie oraz pozwala tylko na start maszyn relatywnie lekkich. Chińska wersja EMALS może wystrzeliwać więcej rodzajów samolotów niż Shandong czy Liaoning, a także będzie bardziej niezawodna i energooszczędna, co ma stanowić kamień milowy w modernizacji chińskiej armii. Fujian może wziąć na pokład 40 myśliwców J-35. Miejsce pierwsze: USS Gerald R. Ford. To amerykański lotniskowiec z napędem atomowym. Pierwsza jednostka nowego typu Gerald R. Ford zwodowany 11 listopada 2013 roku w stoczni Newport News wszedł do służby w US Navy 22 lipca 2017 roku, zastępując w niej wycofany ze służby USS Enterprise, który był pierwszym na świecie lotniskowcem z napędem atomowym. USS Gerald R. Ford jest napędzany siłownią jądrową z dwoma reaktorami. Okręt o wyporności 100 000 ton i długości około 333 metrów zdolny jest do rozwinięcia prędkości większej niż 30 węzłów. Jest pierwszym lotniskowcem wyposażonym w katapulty elektromagnetyczne. Emals które zastąpiły używane na wcześniejszych typach katapulty parowe, co upraszcza konstrukcję jednostki oraz obsługę okrętu. Zwiększa także tempo prowadzonych operacji lotniczych o 33% względem wcześniejszego typu Nimitz. W skład grupy lotniczej Carrier Air Wing 8 wchodzi nominalnie ponad 75 załogowych i bezzałogowych statków powietrznych w tym eskadra z załogowych samolotów uderzeniowych. Koszt budowy wyniósł około 12,9 miliarda dolarów.